Ej, mam wrażenie, że to jest dużo keczupu.
Gazu, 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 człowieku!
Ej, co jest? To są robaki chodzące, on normalnie żyje!
Co? Co jest? Goń go, goń go!
Stój! Chodź tu!
Typ uciekł w lokach i w przebraniu klauna.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest dostępny nowy Happy. I właśnie do niej wszedł nowy Happy Meal z McDonalda. Zamówiłem w dostawie. Chcę, żeby chłopaki go przetestowali i... Ej. Ej, tak nie ma nikogo, żadnego dostawcy, ani nic? Coś jakbym to słyszał. Dobra, trudno. Tak czy siak biorę Happy Meala. I teraz, żeby chłopaki go przetestowali. Wygląda zarąbiście to opakowanie. Przyjacielu, jeżeli też lubisz Happy Meal, koniecznie zostaw tutaj łapkę w górę. Zobaczymy, ilu nas jest. Zarąbiście to opakowanie.
Co
Chłopaki!
Co robisz?
robisz?
Jezu! Co wy
No co jest z
Stary!
życie?
kamerą się... O, jedzenie zamówione!
Uuu, Uber Eats!
Podatki, podatki.
Co wy robicie?
Podatki, podatki dla datki, dla matki.
Jack Bebech w końcu.
O, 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 ha, ha.
No nic, no podatek od jedzenia, które zamawiasz niestety. My jesteśmy biedni, nie możemy pozwolić sobie na zamawianie.
Ej, coś,
Ale panowie, ja wam jeszcze nic nie powiedziałem, czemu wzięliście tego Happy Meala w ogóle, no?
coś tu cieknie w ogóle.
Co cieknie?
Jak to?
Jak?
A ty jakieś sosy zamawiałeś czy co? No patrz, palcem, palcem.
Nie, zwykły Happy Meal nowy.
Czujesz takie, kurde.
Takie dziwne.
Dziwne.
Yy, deszcz jest, na dworze leżało.
Mam nadzieję, że są nuggetsy dla mnie.
E, tak, tak, oczywiście, oczywiście, że tak.
Ja nie testowałem jeszcze żadnego minecraftowego menu, więc jestem zadowolony, że Fijałek nam kupił.
Dobra, no dobra, to możemy sobie tutaj usiąść. Grzegorz, zapraszam cię zatem. Happy Meal, no nie?
No.
Jest tutaj, o, jabłuszka, chcesz jabłuszka?
Uuu, jabłuszka raczej nie.
Ja, ja sobie wezmę jabłuszka, ale jabłuszka to chyba normalne, nie? W Happy Mealu zawsze są chyba jabłuszka.
Ej, czekajcie!
Całkiem.
Czemu tyle frytek jest użartych? Czy kurier zeżarł fryty?
Ej, może się wysypały.
Mmm, pyszne jabłuszka. Może tak.
Ej, to był... Widzowie, ja nie wiem, jak wy oglądacie unboxingi, ale to, to nie był nawet unboxing, oni wyciągnęli, zeżarli i jest koniec. Czy wy normalni? Zamiast pokazać dookoła pudełko, powiedzieć, ej, patrzcie, w tym zestawie różnicą jest to, że tu macie minecraftowe, patrzcie.
Dobra, masz rację.
Nikt grubasy nie zauważy.
A!
Frytek za mało.
No dobra, okej, ale no...
Wszystko pali.
Ale jesteśmy głodni, tak? No mamy prawo, jesteśmy głodni chyba, nie?
Ja wiem, ale unboxing dobry.
Szczyt! Ale ma być dobry unboxing, zgadzam się.
Chłopie, ty już tyle tych frytek tutaj zjadłeś?
Co?
Czemu tych frytek jest tak mało? O co chodzi?
Dobrze, nie poruszałeś tego tematu jeszcze.
Co tam jeszcze masz?
Patrzcie, iPad! Nice! I to pok- pokemonowy.
Jaki iPad? Że ma... Dodają teraz normalnie w Happy Mealu
Wow!
Czekajcie.
iPady?
Tak! Stary, bo to jest jeden na milion wygrywa.
Mmm.
Czekajcie, co tu jest? O, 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 o! O!
O!
Ej, to są karty!
Karty!
Karty, naklejki.
Są normalnie Pokemona karty, są?
Tak!
Ja, jazda.
A to w zestawie z Minecraftem?
Ej, no właśnie, w zestawie z Minecraftem?
Chwila.
Ej, dobra, ej, bo to jest jakaś kartka, ale no dobra, jakaś kartka. Łukasz, bo tu jest jakiś burger na ciebie czeka, ja chcę, żebyś tego testował.
O! No człowieku! Ja też chcę, albym przez skos, przez stół skoczył.
Ej, co to jest za burger, stary, że on tak... Zobacz, weźcie, zobaczcie. What?
No, nie, nie żałowali sosu. Co ty robisz, człowieku, ty?
No jak to rozbieram się do jedzenia, jak na srania. Będę się pocił zaraz.
Co to jest? O co chodzi?
Jaki klocuch!
Komuś odwaliło i to najgorzej! O fu!
Ej, to jest żart pieprzony, coś ty zamówił.
Jezu! Ej, o co chodzi? Jest mega dużo tego keczupu, to jest ketchup w ogóle? Co to jest?
Ej, mam wrażenie, że to jest dużo keczupu, ale nie jestem pewny.
No? Czy tobie też się wydaje, że tu jest dużo keczupu?
Ej, przynajmniej nie ma co narzekać.
Nie wiem. Ej, ale zobaczcie na te kropki, to wygląda, jakby to były jakieś robaki.
Ej.
Weź nie jedz tego, stary. Skąd w ogóle, gdzie, to jest z Maka na pewno? Może to jakiś Uberowiec, bo to jest z dostawy, prawda?
No tak, bo tu ogólnie poznałem takiego pana, pana Henka i on mówi, że jedzenie dowozi. Ja się z nim super dogadałem i powiedział, że dowiezie na dzisiaj, no to zamówiłem, no nie żebyś przetestowali nowy zestaw z Maka.
Mm. Ej, masz rację, dobra. Czas na teścik tego burgera, zbliż tu, chodź.
Ale...
Zżygam się, zżygam się.
Mm.
I to tylną częścią buzi.
Mm, patrzcie, ile keczupu w środku.
No nie żałowali, tak? Ale chyba dobre.
A to, a, to jest podkładka, kładź se tutaj.
O!
Talerzyk dają!
O, zawinięte.
Zajebiście! Aaa! Nie, dobra, co to za absurd, fijałek? Co to jest za absurd ogólnie? Nie, daj, ja to zjem!
No. No chcę.
Aha.
Teraz zobaczmy. No i oczyszczony jest, widzisz? Czyściutki. To jest...
Kotleta zrobiłeś normalnie.
Ej, patrz, cały ketchup oczyściło z ketchupu. Let's go.
Mm.
U.
Mm.
U.
Mm.
Patrzcie!
Zniżka!
Kolejny minus pięćdziesiąt procent dzwoń, numer.
Już wiemy, dlaczego takie łajno nam dali. Ale w ogóle, czy widzieliście, widzowie, taką ilość keczupu na burgerze kiedykolwiek w historii? To jest absurd i pierwszy raz mi się w życiu to zdarzyło.
No.
Taki błąd. Jakaś osoba, która to pisała, wiedziała, że to jest do dupy zamówienie.
Ale ten kod, co babka napisała, co nie?
No, no.
Patrz, na czym jest napisane.
Co to jest?
Na zaginionych osobach.
To są normalnie ogłoszenia zaginionych ludzi.
Tak.
I na odwrocie, i na odwrocie tego jest kod zniżkowy, w sensie numer telefonu, na który trzeba dzwonić.
Stary.
Wszystko jest abstrakcja totalna, to mi w ogóle nie pasuje.
Dosłownie, stary, dosłownie. Więc ja albo, tak, ja proponuję nie dzwonić. Ty, stary, więcej nie zamawiaj od tego pana, pana Henka, czy pana Zbyszka, czy pana nie wiem kogo. Błagam, nie zamawiajmy więcej jedzenia. Stary, dobrze, że go jednak namówiłeś na to, żeby zamówić kolejny zestaw. No bo jednak, wiesz, no tam nic nie było. No jeden burger i frytki.
Ja sobie nie odpuszczę, człowieku, dostałem no dobrą ilość keczupu, ale bez przesady, jakiś burger zwalony, frytki w połowie niedojedzone, jakiś list, że pięćdziesiąt procent i trzeba skorzystać, no. A ten nie wyjaśnia tą sprawę, bo wstyd.
Dobra. Za...
Super, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Słyszałeś?
Dzwonek do drzwi.
Ej,
Co to jest?
Ktoś coś zamawia?
ja w tym momencie się rozłączyłem i zamówiłem wam kolejny zestaw, ale w tym momencie się rozłączyłem.
No to czyli na pewno to nie jest to.
No ale to może widz, ale to widz jakiś.
Ale to niemożliwe, żeby po sekundzie oni to dostarczyli przecież.
No nie, a widz tak ciemno?
Nie.
No nie, no jest późno już ogólnie, więc raczej wątpię.
Nie, widzów nie ma o tej porze.
Nie, nie ma szans. Dobra, chodźmy zobaczyć, chodźmy zobaczyć, co się dzieje. Ty, no je...
Co?
Uuu, ej.
Czemu on jest, czemu on jest czarny? W sensie ten zestaw oczywiście.
<laughs> To jest dobre pytanie, wśród Polaków często sobie zadajemy to pytanie, czemu jest czarny, ale...
No. Ale pierwszy raz naprawdę mnie fascynuje, że to jest...
A to jest od Maka?
No.
Nie jest, no co ty?
Co to jest, stary?
Patrz, ale...
Ej, to jest od maka.
No jest idealnie w tym kształcie, patrz. Ma
Co?
A czemu takie brudne jest?
te takie...
Czemu to jest czarne?
Nie, to nie jest brudne, to jest taki, taki boks po prostu jest.
Spalone? Ty, dotknij tego.
Ty, ja myślałem, że to spalone, a nie, to jest po
No.
Nie!
prostu...
Taka struktura, co nie?
Jaki box! Ej! Był Minecrafta limitowany, może to jest jakiś Black Friday?
Nigdy... Tak! Stój!
Stój.
Ej, może dostaliśmy pierwszy raz coś takiego.
On gdzieś tu musi być ten kurier. No przecież niemożliwe, żeby tu... Czekaj. Otwieraliście furtkę?
Ej, nie, jak on się tu dostał? Właśnie.
Czekaj. Nie wiem, dobra.
Łukasz. Czemu się odbierz? Jest ważna sytuacja, patrzymy, czy ktoś tam się nie włamał, a ty się odbierz z, z słomką.
Ja. Może?
Mamy tu grubasa sto dziesięć kilo, który bierze dwieście kilo na klatę i bije każdego sumo na klatę.
To prawda, dziel przez dwa, bo setkę, a teraz osiemdziesiąt, ale dużo. Wycisnę ci matkę, jak trzeba będzie.
No.
Ej, ja jestem mega ciekawy, co tu w ogóle będzie, no nie?
Mamy... Czemu to jest czarne?
Chodźcie sprawdzić.
Ej, ja nigdy nie dostałem czarnego Happy Meala, to musi być jakiś turbo limitowany chyba.
Ej, panowie, w takim razie... Co?
Co?
Coś...
No patrzę, czy jest kurier, ani nie może wejść do nas, ani nic.
Że ktoś...
Kto nam to zostawia? Dobra, właź do środka, bo jest coś dziwnego.
Ja jestem mega ciekawy, co jest w środku, a tak naprawdę zobaczcie, to jest dużo, dużo mniejsze od tego prawdziwego, zobaczcie.
Znaczy, w ogóle to jest edycja Minecraftowa.
No.
Więc to pewnie jest... Kurde, czy tak wielkie Happy Meal sprzedawali?
No wielkie, co nie?
Ej.
Człowieku, nigdy w życiu Happy Meala, nie żartując, nie można było na łeb wsadzić.
No.
Nigdy.
Ej, bez kitu, on też jest, to też jest mega dziwny box, pomimo wszystko, że wygląda legitnie przecież, no.
No. Ej, tym bardziej nawet jak się było dzieciakiem nie można było na łeb wsadzić, a głowa chyba jest cały czas tego samego rozmiaru, co nie?
To jest skrzynia skarbów, no.
Ona się nie powiększa, głowa.
Ej, ale patrzcie.
Nie, nie, mózg na pewno nie, więc czemu głowa miałaby się powiększyć?
No właśnie.
Ej, nie, ten wygląda całkowicie normalnie. Patrzcie, frytki są te mniejsze, bo, ale ich jest w miarę dobrze. Normalny cheeseburger, on wygląda totalnie, totalnie normalnie.
No dawaj, wyciągaj stary po kolei, pokażcie co tam jest.
Nie, no frytki, frytki są według mnie klasa.
Unboxing.
Nie ma nic złego.
Wypas.
No ale burgera!
Też ubogo, też ubogo z nimi. W sensie jest, jest więcej niż tamtych, ale nadal.
No, ale stary, czy ty nie zamawiałeś jakiegoś Happy Meala tego samego?
No.
Czemu takie coś przyszło?
Chwila, do cholery jasnej. Fijałek, czemu ty zamawiasz Happy Meal?
Co?
My chcemy jeść, a on jeszcze raz mi, przepraszam, jeszcze raz mi Happy Meala zamówisz. Ja teraz skapnąłem się, że ty robisz se z nas wała.
Tak, tak.
Nie, ale...
Co ci wygląda na dziecko?
Ja, ja nie żartuję, że ja chcę żreć, naprawdę chcę zjeść tego maka, on zamawia drugiego Happy Meala dla dzieci.
Ale... Ale wy chcieliście ten, co jest minus pięćdziesiąt procent, ten tańszy.
Stary, zamów mi, nie wiem, ten Mac Combo, kurde, Mac Dubla, zamów mi Drwala, Grandera, Srandera, a nie...
Tak, Arianę.
Ale...
O, Happy Meala, jabłuszka! Te jabłuszka.
Ale one są bardzo dobre. Nie, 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 one są bardzo dobre.
Wypinaj, wypinaj!
Ej, wy jesteście głodni. Bierzcie tego burgera w takim razie. Macie jednego, przed chwilą chcieliście nie wiadomo ile żarcia, macie jednego burgera w takim razie.
Trochę świńsko się na tym pierwszym.
Stary, miałeś dwa zamówić.
Trzeba być delikatnym, panowie.
Widzisz?
<laughs> Ja nie, nie spodziewałem się takiego otwarcia.
Proszę uprzejmie. Człowieku.
O, <laughs> kasztan. No ale mieliśmy zje... Mm.
Trzymaj.
Tosta dostałem, człowiek.
Ej. O! O kur...
Co?
O
Co było?
kurwa, spójrzcie na ten stół jeden.
Co?
O, spójrz na...
Ej, co jest? To są robaki chodzące, on normalnie żyje.
Co chuj! W tym burgerze był robak! I to wpi... Zobacz tam na ten stół! Bierz to skur... ode mnie! Jo! To jest przesada, dzwoń do tego śmietniska je... Odwołujemy to gówno, spójrz tam na tym stole, co się odwaliło. Widziałeś to? Widzisz, że to żyje? To się rusza! Pozew dla Maka na dwadzieścia milionów. Dziękuję, mogę jeść do końca życia.
Nie mów tak, stary, bo to przywozi jakiś gościu randomowy, a nie McDonald's, to ktoś nam robi pranka. No z robalami?
W sumie trochę prawdy w tym, że czarnego maka nigdy, a się popłakałem z tego chuj. Przepraszam za przekleństwa, w dupie to mam.
Ale stary, wiesz, że naprawdę chciałem ugryźć i nie zdążyłem, bo ty żeś łapczywie złapał tego burgera, tak otworzyłeś?
I, ja ratuję wam życie.
Otworzyłeś go tak i te robale nagle się wysypały.
Aha, to one były w środku tego, nie w burgerze.
Nie no, w burgerze!
Znaczy w i w burgerze, i w tym opakowaniu.
Wszędzie!
Jakaś przesada totalna. Czarny box w ogóle, plus te robaki jeszcze. Ja nie wiem, co ty myśleć w ogóle, o co chodzi.
To jest gruba przesada ogólnie, w sensie szczerze. Eee, Tyle wam powiem, obrzydliwe to jest jak ch... Dzwonisz do nich i zamawiasz trzecie, tylko że większe zamówienie.
No.
Żadnego zasranego Happy Meala. Ja się nie dziwię, dla trzech wielkich chłopów zamówić takie gówno, to ja bym sam robaki tam wrzucił.
Ale i normalne dostaw- normalnego dostawcę ogarnij, a nie jakiegoś Henka.
Ej, ale tu mamy promocję minus pięćdziesiąt procent. Przecież tak byliście tym zainteresowani w ogóle.
No i z robakami w ogóle uratowałem ci życie, dając ci najczystszą część tego zasranego burgera. Ty, o nie, jaki on do dupy jest przyjaciel. Dałem mu najlepszą, najczystszą część tego gówna całego. To jest przesada. Fijałek, telefon w tej sekundzie.
Dobra, dobra, już dzwonię, już dzwonię.
No i tak wygląda to gówno na stole.
<laughs> No, jest...
Po prostu to jest absurdalne.
<clears throat> Mnie to cieszy, że twoje łakomstwo, stary, odbiło się teraz na tobie. Twój, pokaż bęben wielki, poczuł robale, człowieku.
O. Obrzydliwe, w sensie...
Ale...
Jezus, słuchaj, mieliśmy z pięć minut przerwy teraz, żeby dojść do siebie, to jest tak.
Tak.
Pokazałem wam piękną przebitkę na to gówno.
I jednocześnie się cieszę, ale z drugiej strony też mi się jest strasznie szkoda, no bo...
Dla mnie to jest komiczne, ale jednocześnie co za absurdalna osoba wysyła takie rzeczy.
No.
Komiczne, bo czuję, że mam jeszcze jednego w gardle.
<coughs> O, odbija się robak.
I to, że ci dałem tak mało burgera i zadowolony, taki siedziałem, nagle już wiem kurwa czego.
Tak.
Fu!
Dobra, dobra.
Mam plan, mam plan.
Zróbcie jak najlepiej. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do widzenia.
Jeżeli zamówił Happy Meal, zabiję.
No stary, robimy tak, skoro zamówił, to my czekamy na gościa, który, wiesz, to przynosi, łapiemy go,
No. Uuu.
No.
robimy mu kocówę najgorszą.
Fijałek tu już jest.
Dobra.
<laughs> Nie możesz słyszeć.
Łeb, patrz, bierzemy mu łeb i do tych robali i żryj to!
No. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Żryj!
Jesteśmy za, jest tak jest.
Dobra, yy...
Czyli fijałka, tak? Idę do tego?
Co? Jak to mnie?
Tak.
Nie!
Żryj to tego!
Nie!
Karę!
Zamówiłeś był normalne burgery, prawda? Nie zamówiłeś trzeciego Happy Meala, prawda?
Tak, tak. A, a, ale powiedzieli, że będzie wszystko dobrze przecież, tak?
Weź je stąd, trzymaj mi cierpliwość boską.
Ale... Ale nie, nie, będzie dobrze, obiecuję, powiedzieli, że będzie super, że takiego jeszcze nikt nigdy nie dostał, tak powiedzieli.
Ja nie wiem, czy ja w ogóle maka nie przestanę jeść, albo tego czegoś, co się nazywa niby makiem.
Dobra, już nie przesadzaj, chłopie. Ej, ja bym podszedł pod te drzwi i jeżeli tylko będzie dzwonek, od razu lecimy wtedy.
Dobra, chodź.
Chodźcie.
Zajebisty plan.
Ej, dobra panowie, mamy jakiś plan czy cokolwiek, że jak się na niego zakraść, czy coś takiego w ogóle?
Może od trzech stron, że jeden wyjdzie tędy i będzie widział, kiedy on...
Ej! Chodźcie szybko, chodźcie szybko!
Dawaj, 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 jest, jest, jest!
Co jest?
Stój!
Co jest? Co jest? Co jest? Goń go, goń go!
Ej! Stój! Chodź tu!
Gnoju zasrany, ty! Patologio, ty! No klapka rzuciłem gnoja.
To jest...
No to ale teraz weź go znajdź tego
Ale ciemno.
To jest go nie znajdziemy i on nam jeszcze uciekł przez to!
klapka.
Ja pierniczę, czy wy widzieliście, co to było w ogóle?
A ma ktoś latarkę? O, ty czekaj, ja mam latarkę.
Ale nie ma go!
Gdzie jest klapek, gdzie jest?
Jest za płotem z drugiej strony. To jest nieważne, spójrz lepiej dostawca, jak wygląda.
Żartujesz.
Ej, ta...
Jak? Ej, jak on, gdzie on uciekł w ogóle, stary?
Nie, nie... Ej, ale chłop musi być mega, mega szybki, że tak nam zwiał. Masz tego chlapka? No nie, no chłopie.
Czekaj, muszę go znaleźć, jest! O, dobrze jestem do dupy w rzucaniu. O.
Stary, w ogóle, chodź pokażę ci jedną rzecz.
No, o Jezu. O Jezu.
Ta brama przecież była normalnie zamknięta.
O Jezu.
Ej, właśnie, czemu ona jest otwarta znowu?
W ogóle jak spieprzył stąd, a może se otwiera ręcznie, weźcie sprawdź.
Nie wiem.
Ech.
Nie ma szans przecież. Czyli nie dorwaliśmy go w dużym skrócie. Widziałeś, jak on wygląda? To byłeś najbliżej jego.
Typ, który ma loki na głowie i głupi strój na sobie.
Loki?
Mia, miał luloki.
Jakie Loki?
Loki, coś w rodzaju loków i druga rzecz, durny strój jakiś.
Ej.
Ej, czekaj, czekaj, chodźcie pod daszek, chodźcie pod daszek, szybko.
Konkretnie.
On, już wiem, już wiem! On wyglądał, on był cały żółty, jak klaun z McDonalda przecież!
Ej, faktycznie!
Ja nie połączyłem faktów, ale fakt, on tak przyleciał, mówię, co jest?
Może ktoś se wała nas robi i w ogóle i się... Ale tego klauna już dawno nie ma z maka, przecież on na ławce kiedyś siedział jako plastik i wyrzucili go, bo był za straszny i straszył dzieci.
No, no tak. No właśnie, i co? I teraz stary się mści na ludziach, którzy zamawiają McDonalda, który go wyrzucił.
O, o. McDonalda za piętnaście złotych z dostawą.
Ej, znowu w takim samym kolorze.
Ja nie dotykam.
Ja już nie dotykam. No nie.
Co?
Dziękuję. Jeżeli będą robale, to łudzę się, że będą robale.
Nie, ale już zapewnili, że teraz wszystko będzie dobrze, wszystko będzie klasa i nie będzie żadnych problemów teraz. Więc ja im wierzę.
Typ uciekł w lokach i w przebraniu klauna.
No.
I ty mówisz, że dobrze będzie?
No ale taki dostawca, no właśnie może...
<laughs> Ja piję.
To jest normalne?
Dobra, chodźmy do środka, bo to jest przecież debilizm.
Poza tym bramę mamy otwartą.
Ale no pomyślcie, chcieli się jakoś zrewanżować, naprawić swoje błędy, więc wzięli aktora, a my na niego wybiegliśmy, jakbyśmy chcieli go zabić, no.
Ja na darmo wpieprzyłem te robaki, naprawdę.
Ale...
A żebyś ty się nic nie nauczył jeszcze.
No.
Jak wy możecie... Ja polecam, aby ktoś z was zjadł coś niedobrego, od razu wam minie wszystko. Od razu będziecie wiedzieć.
No. No.
Ale...
Dosłownie.
Jack, co ty mówisz? No przecież to jest kolejny Mac- McDonald's, kolejny zestaw, zobacz na to przecież.
Jak one spieprzają po tym stole w ogóle te robale, pa, ten do bułki idzie, ten na dół chce, pewnie na dole jeszcze leżą. No leżą, jasne, że tak. Dupą gołą się wykąpać tu zostało tylko.
Fiałek, ty zamawiałeś te y, robaki, to ty je sprzątaj.
My pomyślność dla Polski, ty robaki.
Tak jest.
No ale to są normalnie,
Robaku ty.
Mówiłem.
patrzcie, normalne dobre nuggetsy, widzicie ja? Mm. Dobre, bardzo.
Nawet nie potrafi zapakować normalnie, patrz. Cheese onion coins, cheese coinsy.
Pokaż. Otwórz, otwórz, otwórz. Chcę zobaczyć.
Nuggetsy.
Stój.
Pa, już, bo już ugryzł świnia.
Patrz!
Normalne są.
Nadgryziony!
Świna już ugryzła, nawet nie zdążyliśmy odpakować.
No ale to się zdarza, może chcieli zobaczyć, czy na pewno to jest najlepszy zestaw.
Nie, no ty, ty ugryzłeś, czy nie?
No ten, tego wziąłem, no.
To jest pierwszy?
No tak, no.
To co to jest?
Nadgryziony nugget! A ty żresz!
No mówię, no. Chcieli zobaczyć, czy na pewno jest najwyższa jakość, czy są najlepsze. Chcieli nam dać najlepsze po prostu. Co w tym dziwnego?
Nie wiem, czy to jest Carrefour, Lidl, czy Biedronka, gdzie najlepsze ceny, najwyższa jakość. Ale szczerze masz sosiwa jeszcze, więc ja
Mm,
Sosu, sosu.
liczę, że gdzieś jest coś do dupy w tym zamówieniu, więc
jeszcze jabłuszka dorzucili.
No.
spróbuj dalej.
Nie, jest bardzo dobre. Jest bardzo dobre.
Sosu, sosu!
Wezmę ze sosu jeszcze.
Co to za sos jest?
Mm. Nie no, normalne.
O, słodko ten. O, jakiś,
No.
Czekaj!
jakiś nowy, ostry.
Co?
Dobra, otwórz, no. Bo ja nie pokazałem, a ty już żresz.
No. No, normalny sos.
Widzowie, unboxing, ma rację. Unboxing.
Nie widziałeś nigdy normalnego sosu w moim...
Ej, ładnie wygląda w ogóle.
No właśnie.
Ty, to jeden z fajniejszych sosów jakiś.
No.
Nie widziałem.
Ale ogólnie, stary, przecież słodko-kwaśny jest żółty, a to jest czerwony.
O!
A to nie jest ten ostry nowy?
Ej!
Co?
Spróbuj, zarąbisty jest.
Co?
No!
W sumie jak mówisz?
Nigdy nie jadłem takiego dobrego sosu, no.
Ej, zajebiście.
Mmm. Mmm. Co się dzieje? No to jest? Dobry. Miałeś kiedyś taki dobry sos? Nie mówili to jest.
Chory na łeb jesteś?
Co?
O! Uuu!
Co się z nim znowu dzieje?
Ale tragedia jest.
Ej, chyba robaki mu znowu weszły za głęboko, o co chodzi?
Zaraz ja ci tak w dupę wejdę za to, co zrobiłeś.
Ej, co? Ona zły jest?
Robaki, ale to jest ostre w pizdu!
Nie, ja mówię, że nie jest. Grześ, weź teraz coś tutaj na
Tak? Ty nie... A próbowałeś na pewno?
A weź tak dużo!
Tak!
A! Jak ja widzę po Jacku.
Aaaa! Ktoś chce nas zabić dzisiaj!
Nie no, no. No i co? Dobry, nie? Co ty robisz, człowieku, w ogóle? Weź się uspokój. Patrz, jaki dobry sos.
Chcesz więcej zjesz? A!
Normalny sos, bardzo dobry. No przyznaj, Grześ, no.
Chodź się ręce trzęsą.
Aaaa! Wody dawaj! Koni!
Co się z tobą dzieje? O co chodzi?
Koni już nie ma! Dajcie mi jogurtu! O fuck! Aaaa! Gdzie jest jakiś sos normalny?
Chodzi z chłopakami jest coś totalnie, totalnie nie tak. W ogóle Grześ gdzieś tu pobiegł, chyba do kuchni, muszę to sprawdzić.
O! Czyje to Miller Misie? Masz Miller Misia, pomoże ci!
Ale nie rozumiem, o co wam chodzi w ogóle, że pali, ale że co, że ostre jest, czy co?
No tak!
Le, lepę zaraz dostanie. <laughs> Się prosisz, tyle jesteś.
Przyznaj się, jaki on spocony jest, człowieku.
Mm.
Dobra, Białek, chodź. Mówisz, że to nie jest ostre? Proszę bardzo, masz wziąć konkretną porcję.
No.
Mało.
I co?
Mało.
A, język.
No, no jest.
No. Jezu, to jest... Ej, czemu takie się nagle stało?
Nie wiem.
Macie tylko mile misia jeszcze?
Ja się spociłem jak śmiał.
No dobra. Teraz może jest tak troszeczkę ostrzejsze, faktycznie. Dzwoni do mnie ten typ. Zamawiamy jeszcze więcej?
Daj mi go do telefonu, kurwa.
Masz, masz.
Nie mogę, bo na kurwa niego to jest maka. No.
Halo? Dzień dobry?
Złama się zastrany! A!
Tak. Y... <coughs> Nie.
Jest tragedia. No jest. Przesadziłem z tym nuggetsem.
No ale ty żeś łapczywa świnio znowu wziął maksa.
Całego zamoczyłem.
Powiedziałem mu, że jesteśmy troszeczkę niezadowoleni. Delikatnie.
Aha.
I powiedział, że da nam gratis.
Czego?
No gratis, że da nam jeszcze więcej jedzenia, gratis. Więc powiedziałem, że podrzucę w takim razie i ma podrzucić.
U. Ciebie podrzuciłem, bądź mały za to, co nam robisz.
Ale co ja robię? Byliście głodni, zamówiłem wam jedzenie.
Zmień dealera McDonalda!
Ale zamówiłem wam jedzenie, chciałem dobrze, no.
Dealera McDonalda musisz zmienić. Aaaa!
Ej, to chyba że będziemy czekali na zewnątrz po prostu i go złapiemy, co?
Dobra, idziemy, chodź.
No idziemy, ej, ale...
Aaaa! Idziemy!
Zostaw mnie, ała!
Za ile on będzie?
Chłopie, my już tak czekamy chyba z piętnaście minut tutaj, nawet kurtkę sobie aż ubrałem, nie?
Prawdopodobnie jaja mu urwiemy, jak przyjedzie to na miejsce. Ja na pewno.
Ale nie, to jest jakaś totalnie dziwna sytuacja w ogóle. Wcześniej podrzucał, widziałeś, po sekundzie normalnie, a teraz czekamy z piętnaście minut luźno, nie?
Chyba po baseballa pójdę.
Ja nie wiem. Chyba zrobił wszystko już, co chciał nam zrobić, po prostu niedobrego i uciekł.
No.
Tym gorzej.
Ej, dostałem S M S od niego, że nie może dostarczyć na nasz adres i wysłał lokalizację do tego.
Zatrzymamy ten numer.
Sprawdzę, gdzie to jest.
Trzy razy dostarczył! Weź niech nie pierdzieli głupot.
Ale napisał, że nie może tym razem dostarczyć.
Głowa mi boli od tego ostrego sosu. Jeszcze raz niech to napisze, a wykastruję go.
Ej, ale to jest dosłownie pięć minut stąd. To jest pięć minut stąd. Do McDonalda byśmy jechali piętnaście minut, a to mamy po Maka jechać pięć minut?
Jedziemy. Może w końcu normalny kurier przyjechał z paczką normalną.
Też mi się tak wydaje, no.
A, czyli tamten był po prostu jakiś dziwny.
Dobra, chodźmy, zobaczmy to w takim razie. Jedźmy, jedźmy, no.
Nice.
Panowie, ja nie wiem, jak my możliwe, że się daliśmy namówić na to, żeby jechać gdzieś nie wiadomo gdzie do gościa, który nam tyle rzeczy odwalił, a wy...
Ja zjadłem robala i nie na darmo.
Jeszcze nie wiem.
Typa złapię na pewno.
Ale to jest blisko, no panowie, no przecież to nie problem pięć minut podjechać przecież, no.
Jezu, jak gorąco.
Pięć minut, stary!
Tak.
To nawet niech będzie i pięć, ale to jest sam fakt, że w lesie przecież mapy same pokazują.
No tak, i co w tym złego?
Dokładnie. No trzy.
Obok naszego domu, podrzucił jak najbliżej się dało.
Pięć minut od naszego domu przy lesie nie jest tak źle.
No.
Czy wy sami siebie słyszycie, panowie? Przecież to są jaja, wy sobie jajca robicie ze mnie chyba.
Jezu, kto tak późno chodzi po dworze, człowieku?
Czemu do dwudziestej trzeciej na przystanku
Co? Gdzie?
O, zapytaj, ej, zapytaj faceta e, po prawej, bo idzie typ na spacer, czy nie widział jakiegoś typu.
stoi? Gdzie? Zapytaj się chyba, no. Co jest?
O cholera.
Gazu, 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 człowieku! Czy ty jesteś normalny?
Co to było?
Zwalniasz? Patrz do tyłu, patrz do tyłu.
Czemu się żeś zatrzymał? Ty jesteś normalny?
No, myślałem, że to ty poszedł na spacer, chciałem zapytać, czy nic głupiego do filmu nie widział, a to jest clown!
Widziałeś, jaką ma mordę, człowieku?
Co to jest?
Ej, to, to był chyba ten, co był w naszym domu, tak mi się wydawało. Albo bardzo,
Ja
Ja pier...
bardzo podobny.
nie wiem, bo jest ciemno.
No.
Zamknąłeś bramę?
Walnął mi w samochód. Tak, zamknąłem bramę, na pewno.
Ej, ciekawe, czy się stało samochodowi, w sumie przywalił na całej, na pełnej czapie, no.
No.
Ty może...
I jedzie ktoś kolejny.
Ja pier...
Dobra, można go rozjechać?
Panowie!
Może to był ten wcześniejszy, zły dostawca, a teraz jedziemy już w dobre miejsce, tak?
Patrzcie, jeż jeszcze przebiega. Patrzcie.
O kurde, ty, pokaż. Jest, no. Ty, no to nie, nie jest przypadek. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie on biegnie?
Gdzie tuptasz?
Niunia, chodź tu.
No nie, to jest za dużo przypadków jak na
No, uciekł.
No.
zwykłą pięciominutową jazdę do lasu. Tutaj coś turbo, turbo nie gra.
Dosłownie.
Bez kitu, nie? Łukasz, tutaj, tutaj zjeżdżaj już, bo to jest to miejsce.
O kurde.
Jezu, weź tak, chłopie!
O.
Musisz tak hamować, stary.
No niestety, panowie, to jest, to jest takie życie.
God damn, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że my tutaj w środek lasu wchodzimy, ufamy jakimś randomom z telefonu, którzy nam dali robaki i idziemy do środka lasu, panowie.
Ufamy randomom, właśnie zaufaliśmy.
Zgodnie z mapą, tam jest trzydzieści sekund, musimy tam dosłownie podejść i tam to będzie.
Ej, kubeczek z maka tu jest, panowie.
Co ty?
O nie, ktoś już zja...
To jest...
Tam też, trzeci.
Tak. Ej, to jest jakieś pobojowisko McDonalda.
Ej, trzy są, no.
Wy, i wy chcecie tu wchodzić.
Ej, teraz to mnie przekonałeś trochę bardziej, że jest szansa, że jest tutaj. <laughs> Mak, tak szczerze.
No ale wiecie, no może to jest jakiś magazyn czy coś takiego mają po prostu, dlatego...
Tu magazyn jest, człowieku.
No, może to nie jest najlepsze miejsce, ale no patrzcie.
Zaufam ci dzisiaj, <laughs> nic nie mówię.
Ej, ale mamy dosłownie, no minutę, minutę tego miejsca.
Chcę zobaczyć ten magazyn Poppy. O Jezu, ale patrzcie pod ziemię.
O, to jest ślisko w ogóle.
No jest.
Panowie. No.
Złapcie się za rękę. O kur... O kur...
O kurde.
O kur... Chciałem żart rzucić, a, a wyszedłem na...
Ta, złapcie się za... No właśnie gdzieś jest taka... O, chodź dziadku.
O, o nie!
Jezu, co wy...
O kur...
No nie, wracaj do Łukasz!
Ja pierdolę!
Kur... Kamizelka!
Ile czasu jebane to można? Ja pierdolę!
Kamizelka za tysiąc dwieście złotych poszła się walić, człowieku.
Kurwa jebana z zamówieniem! Mam dosyć tego jednego dnia dzisiaj!
Ja to samo.
Na ci na matkę! Ba. Ale jasno jest w ogóle. Oh, god damn.
Ej, dobra panowie, bo ja tutaj totalnie nic nie widzę, nie mam pojęcia.
Jak? Patrz tam, stary!
Co?
Ej, coś czerwonego się świeci.
No zobacz!
Ej, faktycznie, czekaj, włączę lampę.
Nie wiem, schodź po cichu tam w takim razie. To wygląda mi, wiesz na co?
To jest chyba punkt odbioru po prostu, no nie?
Zamówię w środku lasu. A no tak, faktycznie.
No, no.
Bez kitu mi zawsze mówili McDonald's w środku lasu, tak?
Forest, tak, forest drive-thru.
Forest Drive.
Nic dziwnego, idziemy.
Całkowicie, wood-through.
Chodźmy, no.
Tak, wood-through.
Forest. Przez las. Coś tam błyska się.
Gdzie się błyska?
No za tym czerwonym światłem ktoś mordę jakąś pokazał.
Co?
Nie, możliwe.
Tak, błyska się na bank.
Co ty, widzu, widzisz coś? Jak tak, to napisz w komentarzu.
Jest tam faktycznie.
Ja nic nie widzę, ale...
Patrz, błyska się.
Ja też, czekaj, to ja już nie wiem, czy ja widzę, czy nie.
No tak, no.
Chyba tam coś leży, jakiś boks.
Stary. Stary, to jest chyba Happy Meal.
Co ty widzisz? Ja tutaj nic nie widzę, chłopie, totalnie.
Ej, to wygląda jakby... To wygląda jakby to było to zamówienie, faktycznie.
Czemu to jest na czerwono? Ale świeci.
Ale dziwne, że tutaj tak nikogo nie ma, o co chodzi w ogóle? Ej, ale patrzcie, to jest zwykły, zwykły Happy Meal przecież, no i normalniejszy, nie jakiś czarny czy jakiś minecraftowy.
Bez kitu!
Ale żeśmy trafili przypadkowo na zwykłego Happy Meala.
W środku lasu przecież, no. Jezu, zapomniałem, że jak ostatnio zamawiałem, faktycznie w lesie mi dostarczyli.
Tak, pamiętasz co wtedy siadałeś na tym, na butelce.
Na, na butelce z patykiem. Fijałek, ty jesteś normalny?
Ja coś słyszałem na bank.
Weź tam zobacz dalej w takim razie.
Ej, panowie, widzieliście, tam totalnie, totalnie nic nie ma. Ja myślę, że trzeba to po prostu wziąć po prostu. Weźmy to i, i tyle tak na dobrą sprawę.
Nie no, co tu, co to jest?
Ej, co jest?
Ej, co jest?
Co on robi?
Kurde.
Ty, co jest?
Ty, co to jest? Ej! O, co jest?
Jezu.
Aaaa!
Co się dzieje? O co chodzi? O!